Jak fajnie to będzie wyglądać. Granatowy kolor i złote wykończenia. Granat i złoto pasują do siebie idealnie. Przed zamówieniem mebli naprawdę na tym etapie koniecznie trzeba pobawić się już próbkami. Zobaczcie, co to znaczy płyta laminowana imitująca fornir. Tych rodzajów jest naprawdę bardzo dużo, a obecnie laminaty wręcz wyglądają identycznie jak fornir, a są bardziej odporne na uszkodzenia, łatwiejsze w użytkowaniu i tańsze. Zależy mi na tym, żebyśmy wybrali dzisiaj płyty laminowane. Dlaczego? Dlatego, że są matowe, odporne na uszkodzenia i przede wszystkim nie można na tym zostawić paluszków. Ja uciekam wybrać listwy przypodłogowe. Muszą być e, dwuwarstwowe. Dlaczego? Dlatego, że przy podłodze, zobaczcie, w tym miejscu jest bardzo duża szczelina. Tak kiedyś się układało parkiet. Przy ścianach zostawiało się szczeliny dylatacyjne. Zerwałem stare listwy, zerwałem ćwierćwałek i dzisiaj muszę kupić dwuwarstwową listwę, żeby to po prostu wszystko przykryć. Ja wam tylko jakby zaproponowałem tkaniny obiciowe. Co to znaczy? To znaczy, że te tkaniny są trwałe. Te tkaniny możemy czyścić, nie zostają żadne plamy. Jak mamy światło słoneczne, to te tkaniny nam nie blakną, są wytrzymałe. Też fajnie, że Emil zostawił te szczeliny przy mm, ścianach. Dlaczego? Dlatego, że te ściany delikatnie falują, nie trzymają kątów. Gdybyśmy zrobili mebel od ściany do ściany, po prostu wszystko wyglądałoby na krzywo. A jak zostawiamy po prostu centymetrowe luzy, to zostaje nam takie powietrze, pojawia się światłocień, rzeczywiście to wygląda plastycznie i fajniej. Tak, lubię, kiedy dekoracje okienne zakrywają ściany, zakrywają grzejniki. Wtedy okno wydaje się znacznie większe, tkanin we wnętrzu jest więcej i wygląda to naprawdę lepiej. Zasłonimy to okno, ale światło będzie przechodzić przez tą tkaninę i na tym tle postawię telewizor. To taki trochę trik optyczny. Jednocześnie będzie widać, że jest okno, ale z drugiej strony na przykład wieczorem ta zasłona stworzy mi udrapowaną, pełną, fajną, fakturową ścianę. Zasłony nie służą do zasłaniania, to jest element dekoracyjny i co? I leżą. Ile leżą na ziemi?
Leżą nam siedem centymetrów.
siedem centymetrów. To tyle...
Podciągnęliśmy maksymalnie do góry, żeby zakryć tą szynę.
No, tak.
Jej nie widać i tylko tutaj leżą sobie te siedem centymetrów.
Fajnie, ale siedem centymetrów to jest odpowiednia długość.
Tak, odpowiednio.
Mogą leżeć dziesięć, to wtedy, wtedy też dobrze by wyglądały.
Mogą leżeć dziesięć. Mhm.
Kocham takie rzeczy, naprawdę. Rozwiązania e, w stylu malujemy tylko do szafy, za szafą już nie. Ten salon będzie inaczej wyglądał w momencie, kiedy pomalujemy go w tym ciepłym odcieniu bieli. Bo on jest niestety wymalowany w żółtym kolorze. I ten kolor pokazuje wszystkie mankamenty. Ten biały kolor spowoduje to, że on się po prostu zleje. Dołożymy do tego pudrowego waszego różu i ja bym dołożył właśnie złota.